Wielką paradą interdyscyplinarnej grupy teatralnej Asocjacja dwa tysiące sześć rozpoczęła się jubileuszowa czterdziesta edycja Międzynarodowego Festiwalu Teatrów Ulicznych w Jeleniej Górze.
czterdziesty Międzynarodowy Festiwal Teatrów Ulicznych w Jeleniej Górze szczególny, chociażby z tego tytułu, że miasto nasze stało się po prostu jedną wielką przestrzenią teatralną. Za tym poszły inne miasta i inne teatry.
Będzie od dzisiaj nosił imię właśnie Aliny Obidniak, osoby, która bardzo zasłużyła się dla teatrów ulicznych, ale bardzo zasłużyła się dla kultury jeleniogórskiej, dla teatru imieniem Cypriana Kamila Norwida.
To są rzeczy, które się, których się na co dzień nie widzi. Tutaj jest pokazana sztuka, tutaj ktoś wymyśla wspaniałe rzeczy, tutaj można szeroko otworzyć oczy.
Na kulturę zawsze jest czas. Od najmłodszych lat. Im prędzej, tym lepiej.
Lubię teatr, a teatr uliczny rzadko oglądałem, więc postanowiłem tutaj przyjechać.
Publiczność zgromadzoną na Placu Ratuszowym rozśmieszył do łez Andy Spigola.
I really like, uh...
Uwielbiam sztukę ulicy, za każdym razem jest to zaskoczenie. Czy wszystko się uda i jak zareaguje publiczność? Pochodzę z Włoch i interesuje mnie także zderzenie kultur. Wy, Polacy, jesteście do nas podobni. Lubicie interakcje i otwieracie swoje serca podczas spektaklu.
Also I like...
To jest zupełnie co innego za każdym razem, no nawet przychodzę tutaj, nie wiem, co zobaczę. Nie? To jest takie zupełnie ekscytujące i wyciągnięte nie wiadomo skąd.
Sztuka nowego cyrku to nie tylko żarty i pokaz umiejętności, to znacznie więcej, przekonywał kolektyw Chaos. W epitafium Błazna sięgnął po teksty Szekspira.
Łączymy tutaj właśnie sztukę klaunady, sztukę żonglerki, akrobatyki razem z tekstami Szekspira, więc jest to dla nas duże wyzwanie.
Staramy się tworzyć sztukę nowego cyrku, która jednak oprócz tego, że zawiera te elementy ludyczne, przekazuje troszeczkę coś więcej.
A już od siedemnastej kolejny dzień festiwalowych emocji. Zaprezentują się grupy teatralne z Polski, Czech, Ukrainy i Włoch. Tego nie można przegapić.